Cześć, ja jestem Aninakin i witam was na kanale Wszystko o Anime. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować odpowiedź na pytanie, a może nawet taką bardziej teorię, dlaczego Zenitsu zasypia podczas swoich misji. Także zapaście sobie gorącą herbatkę i zapraszam was do oglądania. Prawie dziewięćdziesiąt procent oglądających te materiały nie subskrybuje mojego kanału, więc jak możesz, to zasubskrybuj kanał, żeby nie ominęły cię żadne nowe filmy z tej serii. Zapraszam także na Discorda tego kanału, link jest w opisie. Chyba najbardziej tchórzliwy ze wszystkich postaci, jakie znamy z Demon Slayera, jest także jednym z najsilniejszych z nowego pokolenia zabójców demonów. A mowa oczywiście o użytkowniku oddechu pioruna, czyli o Zenitsu Agatsumie. Chyba nie było sytuacji, gdzie Zenitsu musiał walczyć z demonem w pełni świadomości, ponieważ zawsze gdy się pojawia jakiekolwiek niebezpieczeństwo, które zagraża jego życiu, ten od razu ze strachu mdleje i śpi nawet kilka godzin. Najciekawsze jednak jest to, gdy zasypia, to włącza się Zenitsu, którego chcielibyśmy zawsze widzieć, czyli najszybszy i najpotężniejszy. Zabójca demonów sam uważa się za słabeusza i boi się każdego, nawet słabego demona. Jednak udało mu się przejść ostateczną selekcję. Jakim cudem? Naprawdę nie mam pojęcia, ale jakoś tego dokonał. Być może znowu zasnął i tak udało mu się ją przejść. Przeżył jako jeden z niewielu. Innymi, którzy przeżyli, to oczywiście byli Tanjiro, Genya czy Kanao. Niestety pomimo ogromnego potencjału u Zenitsu, jego wrodzona tchórzliwość bardzo mu wadzi. Zna tylko jedną technikę, która może i jest potężna jak śpi, ale zdecydowanie lepiej by było, gdyby znał ich więcej, co pozwoliłoby szybciej wygrywać jakiekolwiek starcia. Być może nawet i Inosuke nie dostałby w serce, gdyby w śnie znał więcej niż jedną z technik. Kto wie, Zenitsu jest strachliwy i bezużyteczny jak jest świadomy. Tego nie trzeba ukrywać. Na szczęście dla wszystkich, często kluczem do wygrania jest właśnie moment, kiedy Zenitsu zasypia, z czego wszyscy w trzyosobowej drużynie zdają sobie sprawę. Bardzo podobną techniką, jak się okazuje, pokazuje nam Rock Lee z Naruto. Gdy Zenitsu jest bezużyteczny, gdy jest świadomy, tak samo Rock Lee jest nie najpotężniejszy, gdy jest trzeźwy. Gdy młody shinobi jest pijany, to uaktywnia swoją potężną technikę zwaną pijana pięść, gdzie w praktyce jest nietrafialny dla wrogów. Być może umiejętności młodego zabójcy demonów są wyjątkowe, a tym bardziej osobliwe dla niego, ale sposób, w jaki je uaktywnia, są naprawdę dziwne, ale i to nie przeszkadza, by były niesamowicie przydatne. W łuku z pociągiem, gdy demon pierwszej rangi niższej Kizuki, Enmu, sprawił, że wszyscy w pociągu nagle zasnęli, to nie spodziewał się, że właśnie to sen sprawia, że Zenitsu jest potężny, więc kontynuował walkę z demonem, nawet pod kontrolą jego demonicznej krwi. Najprawdopodobniej prawdziwa siła Zenitsu wynika z adrenaliny, która płynie w jego krwi, ale jest jej tak dużo, że nie potrafi jej użyć świadomie. Właśnie adrenalina sprawia, że ludzie potrafią podnieść nawet pięć razy większy ciężar niż normalnie, co widać często w wypadkach samochodowych, gdzie ktoś potrafił podnieść kamień ważący sto pięćdziesiąt kilogramów, co już jest dużym wyczynem. Czy doczekamy się w końcu Zenitsu w pełnej krasie, gdy jest świadomy tego, co robi? Póki co nie wiemy, ale najprawdopodobniej z wiekiem przejdzie mu strach co do demonów i już bez problemu będzie mógł kontynuować swoją drogę zabójcy bez większych problemów. A więc film dobiegł końca. Zachęcam Was do skomentowania tego filmu, zostawienia łapki w górę i oczywiście subskrypcji, aby nie ominął Was żaden nowy film na tym kanale. Ale póki co ja się z Wami żegnam, do następnego i cześć!